Cześć, siemano wam wszystkim, witam was w kolejnym już drugim odcinku z gry I Am Alive. Jak widzicie, zaczynamy tutaj, gdzie skończyliśmy pierwszy odcinek. Dobrze, to idźmy do przodu chyba. O, ogień, ogień, pali się, pali się, o. Dobra, pójdź.
Hey, you! Don't make me kill you!
A, dobrze, odsuńmy się lepiej, żeby nas...
I don't want any trouble. I'm already gone. That's it. Just keep right on walking.
Nie chcemy kłopotów. Bym mógł go zabić, ale nie mam nic. Dobra, bo byśmy mogli od niego uzyskać może jakieś przedmioty. Jakieś surowce, które by nam się bardzo przydały. Jak na razie... Aha, dobra.
There's a lot of dust down there.
Na dole jest dużo pyłu, tak.
Pretty thick.
Więc tam nie idziemy. I w ogóle wysoko to jest, tak byśmy nie zeszli, tak. Dobra, co to... Aha, tylko to mamy w ekwipunku, dobrze. Dobrze, tutaj nic nie ma gdzie iść, to więc idziemy. Wyjdźmy na powierzchnię. Dobra, trochę sprintem. Dobrze. Dobra, jeszcze powierzchnię. Oj, ludzie. Kogoś tam biją. Troje ludzi złapali. Kogoś, nie wiem, kogoś gościa czy dziewczynę. Nie uciekł, aha. Uciekła i teraz za nią biegną. Dobra. Dobrze, że nas nie zauważyli, tak myślę. Dobra. Ogarnijmy tutaj teren. Może jakieś surowce będą. Dobra, nic nie ma. Ja tych samochodów, Jezu. Szkoda, że nie ma tutaj takiego jakby były sklepy otwarte i byśmy mogli je penetrować. Fajnie było. Jakieś przedmiotyśmy uzyskali. Tak, spoko, tu jest nasz cel. Okej. Dobra, chyba nic nie ma. Jezu, ludzie, wszędzie. Samochody. Na złomowisko, wszystko. Jaki rym. Dobra. Ta mapa mi ciągle pokazuje. Ta. Dobra. Spoksik. Dobra. Tu nie przejdziemy. Tam też jakaś dziura. To chyba tutaj mamy tylko jedyne wyjście. Dobra, jakaś rzecz. Aha, kolejny respawn.
Respawn, Jezu, co ja mówię? Przed, no znaczy respawn, tak jak zginiemy. Powiększ, dobrze. Tam coś leży, ale nie podejdziemy. Ta tylko, ta nie wiedziała. Dobra, drzwi. Aha, nie możemy. Dobra. To nic nam nie pozostaje, tylko tutaj wejść. Dobrze.
Could force open this. Could force open this gate with something.
Mógłbym to czymś otworzyć, dobrze, ale czym? Aha, spoko. Dobra, frajerze.
What the hell do you think you're doing?
Do tyłu.
Hold up, hold up. Step back.
Zaraz się tam wrzucę.
No, no problem.
Tak myślę.
No, don't.
Ta. Iki. Jezu, co ja zrobiłem?
Please, I'm trapped.
Game.
No.
Dalej, dalej.
Stepping back. Don't shoot. I'll do whatever you say.
Lol, lol, lol.
Okay, let's talk this over, okay? Shit, I'm blocked. No, don't.
Lol. Serio?
Please, that's an empty gun. <laughs> Payback time.
A i tak teraz.
Make no mistake, we'll get you.
Nie. Jezu. Jezu, coś się zbugowało.
That's an empty gun.
Do punktu kontrolnego. Dobra. Jest. Dobra, wbijamy. Dobra, spoksik. Dobra, wchodzimy. Spuszczamy. Tap, spoko. O. Dobra, no to i tak tutaj
Could force open this gate. I could force open this gate with something.
mógłbym tym już to otworzyć. Spoksik. Przecież mają być.
What the hell do you think you're doing?
Uważaj, może nie mam amunicji.
What are you doing here, boy?
Got it.
Cofaj się.
Hold up, hold up, hold up.
Step back!
Step back.
Stepping back.
Step back.
Hey, okay, whatever you want, buddy. No, don't. Don't shoot. I'll do whatever you say. Please, please.
O. Co? Dobra. O, tasek. Nie, tasek? Tak.
Better keep this with me.
Tasek chyba.
Better keep this with me.
Tasak. Mhm. A, maczeta. Spoko. Dobra. Chyba tasakiem to otworzymy. O. A, ciśniemy. Dobrze. <clears throat> Wow. Okej. Chyba jak podejdzie, to zaatakujemy go naszą maczetą.
Way.
Gin, matko.
Whoa, guys, take it easy. This is gonna hurt.
Co?
Hey, hold up. Hold up.
Może...
You win!
No, come on.
Easy, man.
To już trzeba się jakoś rozegrać.
Okay, I see your
Dobra, chodźcie. Dobra.
You made a big mistake. Point that somewhere else, will you?
Stop, stop.
Hold up!
Nie, dobra. Co? Co, co, co?
Let's talk this over, okay?
A, ciśniem, ciśniem. Tak. Dobrze, w ciągu paru sekund. Parę nas. No, a dobijmy go. A, dobijmy go jeszcze. W ciągu, nie wiem, 30 sekund straciliśmy już kulę. Dobra, wszyscy chyba są pozabijani, tak myślę, spoko. Dobra, chodźmy tutaj ogarnąć miejsce. O. A nie, nie. Tam chyba już będziemy gdzieś szli. Chcę tutaj sobie popatrzeć i popenetrować. Może tutaj coś takie, mamy coś. Aha, tabletki przeciwbólowe. Dobra, tutaj nie przejdziemy. Tak, tutaj też nie przejdziemy. No to nic nam nie zostaje, tylko tam pójść. Pobiec. <clears throat> Nie wiem, ile nagranie będzie trwało. Dobra. O, otwieraj. Aha. Musimy być ostrożni. Dobra. To idźmy tutaj. O, spoko, coś tutaj leży. Aha, apteczka, spoko. Inni się zabijają po surowce, a my tutaj znaleźliśmy taką apteczkę. Dobra. Tutaj penetracja na pierwszym miejscu. Mieliśmy trochę więcej tej amunicji zdobyli od tego gościa, ale... Wow. Kogoś. Ehe, ktoś tutaj... No, pójdźmy. Tutaj. Pójdźmy.
Ok. Aha, spoko. Aha. No dobrze, więc powróciliśmy. Jak tam szliśmy? Dobra, to teraz biegnijmy. <clears throat> Tutaj się nie da. Dobra, to tutaj. Ludzie? Co? Kim jesteś?
Who are you?
Dobra, mamy być
He's my son. They stabbed him. He's gonna bleed to death if we can't find something to treat this wound.
dobrzy czy... No dobra. Dajmy. Nie wiem, czy później nie będę tego żałował.
Thanks so much. How did you get this?
It's just over there.
Spoko.
So you haven't been in Haventon.
Dobra, może później nam się odwróci.
So you haven't been in Haventon since the event. You know, shortly after it happened, first thing that we had to deal with were the earthquakes.
Odwróci się może później nam. Że wam pomogliśmy. Dobra, nie będę.
They kept happening day after day.
Już ci pomogłem.
Most people ended up at makeshift emergency centers like Haventon Stadium.
Sir.
We were protected from the blast.
Dobra, to tutaj. Dobra.
There was so much dust in the air, so we had to find another solution.
Spójrzmy. Dobra, słyszę kogoś. Ostrożnie. Tutaj nie przeskoczymy. Ta, za wysoko. <clears throat> Dobra, musimy być ostrożni. Jak się nie... Dobra. Tam są jakieś drzwi. Ach, fuck. Jakaś babunia tam jest. Dobra, nie zbliżajmy się do niej. O. Dobra, idźmy przed siebie. Dobra, wstajmy już. Dobra, spójrzmy tutaj. Ogarnijmy. Nic nie ma. To źle. Dobra. To jest jakieś przejście. To idźmy. Nie, tu, ziomek. I szybciej. Dobra. O. Fajnie. Tabletki przeciwbólowe.
Apartment's still standing. That's a good sign.
Aha.
Sure I'd ever see this place
Well, the apartment's still standing. That's a good sign. Wasn't sure I'd ever see this place again.
Dobra. To i tam wejdźmy już. Dobra, to wejdziemy.
Home sweet home.
Julie? Are you there?
Mary? Julie?
Dobrze.
Are you there?
Nikogo tu nie ma. No nie wiem, czy nikogo tutaj nie ma. Może tutaj bluk.
There's no one here.
O, coś jest.
Closest to home cooking
Dobra, owoce. Tutaj może.
Closest to home cooking I'm gonna get.
Nie, nic nie ma. Wszystko porozwalane. Dobra.
What's this?
Dobrze.
I remember that day.
Przeczytajmy list.
What's this?
We have to go now because of the earthquakes. The evacuation team is waiting for us. We have to go now because of the earthquakes. The evacuation team is waiting for us. We'll be taken to one of the emergency shelters. It's very hard to get precise information about the evacuation plan. I have no idea where we'll be in the next hour. If only you were here. I would tell you that I forgive you.
All we can do is pray that you're alive.
For everything.
And if you are, I know you'll come back.
For now, all we can do is pray that you're alive.
We'll try to stay in Hampton, but we'll go wherever's safest.
And if you are, I know you'll come back here.
Mary and I can't take any risks.
We'll try to stay in Haventon, but we'll go wherever's safest.
We love you.
With Mary, I can't take any risks.
Not a moment goes by without thinking about you.
We love you.
Try to find us.
Not a moment goes by that we're not thinking about you.
We'll be waiting for you. Julie and Mary.
Try to find us. We'll be waiting for you. Julie and Mary, May 23rd.
Aha. No dobra.
That's almost a year ago.
May 23rd. That's almost a year ago.
Aha, dobra. Obejrzmy.
Julie. I'm so sorry that you've had to go through all this without me. Earthquakes, dust storms. Then what came next? The food shortages, hunger, thirst. Where could you
Maybe now. This year was so long already. While I walked back, I was thinking I was just <clears throat> find you standing here. How could I?
Wow. Dobra. To wejdźmy do góry. Żeby tam nikogo nie było. Dobra. Mhm. Spoko. Dobra, tutaj są jakieś rzeczy.
Looks like they left in a hurry.
Dobra, to nic nie ma. To wyjdźmy już z tego domku. No dobra, to już oblukaliśmy. Mamuś. Aha, gdzie jakieś dziecko. Aha, dobra. Tutaj. Aha, tam jest jakieś dziecko. Mary? Nasza córka? No nie wiem.
Mary!
<clears throat> Dobra, biegnijmy za nią. Dobra, tutaj, bo...
Mary!
Dobra. Biegnij. Jeszcze zgubimy. Dobra.
Mary, wait! Mary, it's me!
Czyżby to nasza córka? Nie wiem. Dobra, tutaj. Wspinaj, wspinaj się.
It's Daddy!
Dobra, odpocznijmy. Dobra. Aha, jacyś ludzie. Aha.
Damn it! I can't reach it.
Musimy się z nimi rozprawić.
Huh?
She'll come out. Leave her alone. She doesn't have anything you want.
Wow, wow, wow.
Hey, you!
You guys make a fella feel at home.
<laughs> Look what just wandered into the spider's web.
Podróżnamy.
You guys make a fella feel at home.
Spoko.
We're gonna get you a
Go back!
Dobra.
That's an empty gun. You made a big mistake.
Dobra. Wow, widzicie, ile mamy życia? Ledwo co przetrwaliśmy.
I won't hurt you.
I znowu straciliśmy kulę.
You can come out now. I won't hurt you.
You promise?
Yeah, I promise. Come on out. I have something to show you.
Aha.
I have a daughter
Chcę jej pokazać to chyba nagrania.
What's your name, sweetie?
I'm May.
I have a daughter almost the same age as you. Here, you can take it.
<clears throat>
You're safe now. Here, take a look at this. It's okay. Take it. You see that? That's me.
What did you do to them?
No ale wiemy, że to nie jest nasza córka.
Made sure they wouldn't bother you.
Linda? Linda, you there? Why won't you answer me?
Henry?
May, thank God. Where's your mother?
Mommy never came back.
Where are you? Are you all right?
Yeah, I'm okay. I'm with the nice man.
Man? What man? Let me talk to him, sweetie.
Hello.
What do you want?
What I want? I want nothing.
Look, man, I know the score. All right, I got food, water, batteries. Bring me the girl, you'll have what you need. You got it?
Sure, man. I got it. Listen, the little girl doesn't look so good, and I think we're about to have a storm, so we need to get off the street.
Where are you?
Close to State Street, near the Arboretum.
Then get to the mall. It's probably the safest place.
Aha, dobra. Więc idziemy do jakiegoś centrum handlowego, gdzie <clears throat> ktoś nam da tam jedzenie.
Go.
No, pożywienie. Dobra, my się leczymy. Dobra. Konserwę. Dobra, dobra już. Nie, użyłem tego, nie chcę. Dobra. Dobra. To myślę, że zakończymy tutaj odcinek. Ciekawe, jak tam się potoczy tutaj.
Dalsze zwiedzanie z naszą... No, to nie jest nasza córka. Aha, dobra, jeszcze tutaj coś weźmiemy. Tak jest, nabój. Potrzebowałem. Dobra. To jeśli filmik wam się podobał, nie zapomnijcie go ocenić. No dobra, to na razie i...